Sprawdź nowy event świąteczny na stronie. Odbieraj codzienny skin z kalendarza adwentowego. Otwieraj skrzynki i zgarniaj super drop. Pnij się w rankingu i zgarniaj nagrody. Ulepszaj swoje skiny i pomnóż ich wartość. Kliknij pierwszy link w opisie i odbierz prezent od Mikołaja szybciej w tym roku.
Cześć, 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 witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Niko, kolejny odcineczek z Case Dropa, kolejne wydawanie pieniążków, kolejne te skrzyneczki i tym razem w okularkach, tym razem w świątecznych okularkach, na których często jestem w sumie na live'ach, na które serdecznie zapraszam, mordeczki, nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, zostawić lajka, oczywiście komentarz, jeśli chcecie wygrać kosę, bo jest giveaway na kosę. Organizujemy z chłopakami, tutaj macie miniatureczkę, znajdziecie gdzieś tam w moich filmach, tak samo w sumie wszystko jest w opisie. Tak samo giveaway na tego kałaszka. Prawdopodobnie już następny odcineczek będzie z jakimś nowym itemem do rozdania, więc warto śledzić kanał. Wszystko macie w opisie, każdy giveaway. Oczywiście pierwsza linijka mojego opisu, link, pierwszy reflink, przez który wejdziecie i doładujecie konto. Macie plus 15% do doładowania, to jest mega dużo. Kurde, no stówę doładujecie, macie 15 zł, tak za 15 sobie otwieracie skrzynkę za 12,90. Świętego Mikołaja, którego testowaliśmy ostatnio. I patrzymy, co wypada, czy coś konkretnego, no i wypada nam pompka, no i nie jest za specjalnie ciekawie. Więc upgrade, możecie iść wtedy na upgrader i mi nie siadło, więc to nie musi siąść, proste. Więc plus 15 do doładowania. Giveaway na stronce też ciekawe, tutaj AWP jest fajna, no. Przepustkę widzę, można zwyciężyć, więc fajnie, fajnie. Dobra, mordeczki, no to co, zaczynamy, mamy 1000 zł balansu, oczywiście evencik świąteczny. Mamy 1400 skarpetek, więc kalendarz adwentowy by trzeba pewnie zdrapać coś. A jak? No to zdrapujemy i mamy Glocka. Okej, pójdźmy jeszcze na zaśnieżone prezenciki, odśnieżmy troszkę je, bo no. KWP Kapilara. Ump. Będę klikał M4, ok. I ostatni 5-7, dobra. 150 już nam nie starczy i sprawdzimy nasze EQ, jak to wygląda. Bez tych oczywiście knajpów 18 zł, noise. W sumie bez tego, no to 16 zł. Pięknie, co tak siadło? 5-7 Monkey 7 zł, to ładnie siadło. Czekajcie, jeszcze to już musimy zaznaczyć. Sprzedajemy. <clears throat> I lecimy, mamy 1050 zł. Dzisiaj testujemy wesołe elfy skrzyneczkę. Zobaczymy, czy na to się dropnie. Oczywiście polecimy później na upgrader. 1000 zł. Wydaje mi się, że trochę przydużo jak na tą skrzyneczkę. Ale czemu by nie walnąć na przykład sobie knajfy, może będzie profit. Tak na początek, tak sobie troszkę inaczej, bo 1000 zł w sumie mam w eku. Co jest, sprzedałem skinkę, ale twierdzę, że chyba przydużo jest. No i dupa, jeszcze raz otworzymy. 8 dyszek w plecy. I jeszcze raz możemy otworzyć. I lecimy na tą skrzyneczkę, testujemy ją skrzyneczkę i lecimy na upgrade. I o, nie są to Shadow Daggersy.
No tutaj delikatny profit. No to fajnie. Nie jest aż tak źle. Lecimy po prostu z nią bez zbędnego gadania. Wydamy na nią wszystko? No prawdopodobnie tak, ewentualnie dołożymy jakiegoś lepsze skrzynki, zobaczymy. Na razie otwieramy. Nie pokazałem standardową skrzyneczki, LMK siadła ogólnie. 83 zł 38, okej. Ładnie poleciało. A co to są za skinki w ogóle? Mało skinów, ale ciekawych. Asimov, Decimator, Cortex, Wildfire. No, najdroższy skin 117 zł. Ej, ciekawa skrzyneczka. Lecimy, lecimy po prostu od razu z grubej rury. Mordeczki prawdopodobnie na kanale. Na kanał wleci jeszcze odcinek, gdzie wydajemy gwiazdki, próbujemy AWP zdobyć. Jak mi się wydaje, że strzelimy chyba w tą AWP. Więc mordeczki, zachęcam subskrybować, walnijcie w dzwoneczka, przepraszam. Przycięło mnie. I jeszcze raz. <clears throat> Ile mieliśmy? 980 zł, dobra. Żebym wiedział, Cortex siadł i ten Monkey. Okej, jeszcze raz. Dosyć ciekawie siada, dosyć ciekawie. Famasy 3, Galil i Emeczka. Mi się wydaje, że znowu na plusik. A jednak nie. To ponieważ te famasy są tanie teraz. Ogólnie teraz skiny strasznie staniały przez tą operację, jak i <clears throat> przepraszam, okres świąteczny. No ale co zrobić? Tak to bywa. Jestem cały czas na starej kamerce, bo podłączyłem nową na live'ie ostatnio <clears throat> i się okazuje, że jest przechwytywanie twarzy. Nie. Autofokus tak zwany i nie mogę go za cholerę wyłączyć, żeby zginął ten kwadrat na mojej twarzy. Nie mogę tego wyłączyć w aparacie. Muszę jakoś pokombinować na kompie, może programem czy coś. Nie mam pojęcia, jak to w sumie ogarnąć. Nie mam zielonego pojęcia. No słabo teraz leci jeszcze raz. Jak to wygląda? 600 zł. <clears throat> Dobra. I jeszcze raz. 29. No kurde, słabo nam leci. <clears throat> Kurde no. Ale oksy mam fajne, nie? Fajne oksy, fajne. A dzięki, dzięki, dzięki. Dzięki, wbijacie na live. Tam jeszcze czapeczka do tego. Mordunie, mordeczki, mordunie. <laughs> No, celujemy w tego Asimowa oczywiście, Decimatora. Celujemy w te najdroższe skiny. No dobra, tutaj coś siadło. Znaczy coś, profit. I tutaj <clears throat> emeczka Famasik P250 dwa razy. 33 zł, ok. Nadal minus. Wszystko się dobrze nagrywa, tak patrzę na tą kamerkę, czasem coś się nie zrypało. 55 zł, o Boże. Ten 5-7 to drogie, drogie coś. Bardzo drogie coś. MK siadło, nice. Dawaj nam tu kałaszka, kurka, wódka. Znowu profit, okej. Druga skrzynka pod rząd z profitem, więc się szanuje.
Ja jeszcze delikatnie green screen przebijał, to nie przejmujcie się. Po prostu, jak mówię, na starej karamece 3 zł tylko wyleciało. Ja pitole, jak słabo. Była najsłabsza skrzynka. Dobrze widziałem, że to 3 zł były? No tutaj może nam się zwrócić, ale też nie musi. No zwrócił się. Git, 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 git. No tu może, ale wątpię, a jednak. Ta petka też dosyć warta jest. Jak to tam z siankiem? 340 zł już jest, kurde, ja myślałem, że to dosyć dłużej wyjdzie. A jednak nie, więc otwieramy wszystkie do końca te skrzyneczki. Bo miałem zamiar zostawić tam 250 i iść na tanią skrzynkę sprzedam, ale nie. Bo dosyć szybko to poszło, myślałem, że to o wiele dłużej będzie szło. To otwieranko. <clears throat> Więc lecimy dalej po Asimowa oczywiście. 86 3 zł. Mamy jeszcze 260 zł i zobaczymy, jak to wychodzi. Ile mamy pieniążków w weku. Bum, kolejna. No tu może się zwrócić, może. 52, ale myślałem, że więcej troszkę rzuci. No dobra, 180 zł. Lecimy, lecimy, lecimy i Cortex siada. W słabym stanie, wydaje mi się, że nie damy rady, no. Battle Skirt Cortex. Tak średnio bym powiedział, tak średnio bym powiedział. No tak średnio bym powiedział. W ogóle kamerka też jest inaczej ułożona niż zawsze. No. Troszkę trzeba niżej. O Boże, 12 zł. Wydaje mi się, że będziemy na minus tak około 100. Nie no, więcej. No ze 150 na minus będziemy. Tak mi się bynajmniej wydaje. Zobaczymy. 150 na minus. 37 zł. Już końcóweczka mordeczki. Więc lecimy standardowo na upgrader. Zobaczymy, czy dzisiaj nam upgrader da. Bo ostatnio nam no mega daje. Na live'ach też. 38 zł, 36, więc otwieramy 4. Ewentualnie 36. Musimy sprzedać coś za 2 zł minimum. Whitefire nam siadł w 4. Nice! Okej, okej. Zobaczymy, czy tak jak sprzedam, to nam ten wydoła. Jedna skrzyneczka ostatnia. O, 7, 6. O, wydołała. Okej, git. Jeszcze raz Whitefire na koniec, ale fajnie, że Whitefire. Pieseł, przestań posłać. 14 zł, pięknie siadło, dobra. Lecimy tu. Zaznacz całą stronę, oznaczamy oczywiście i 980 zł. Nie no, w sumie na zero jesteśmy. Na zero? Co? No nie, no na minus, ale no zacząłem otwierać skrzynkę, jak miałem 980 zł, więc na 9 tam około tylu, no to jesteśmy na zero, no oczywiście idziemy na upgrader i czemu by nie? Ale tu też podejrzewam, że nie będzie większości skinów. O kurde. 20 lat minęło, jak zupgrade'owałem to... Ładnie śpiewam, dzięki, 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 na prawo.
Ej, czemu wziąłem razy 10? Przypadkiem wziąłem razy 10. Ewidentnie przypadkiem, nie wiem dlaczego. Dobra, razy 2. Bum. Nie wiem, czy naprawiłem, ale nie ulepszono. Dobra, git, jedziemy dalej. Nie wiem, czy naprawiłem, ale się okaże zaraz. Mega dużo mam skinów do upgrade'owania, szkoda. Fajnie, jakby były kontrakty, nie? Kozak, jakby były kontrakty. Cały czas zostajemy na tej stronie, na prawej. Muszę śledzić, jak to wszystko wygląda. Git, za 50 siadł skinek, dobra. Pam, param, pam, pam, param, pam, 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 param, pam. I też za 2. I znowu za 59. Zostajemy na tej stronie. I później przejdziemy. Dobra. I teraz przejdziemy na lewo. Muszę śledzić to wszystko. Muszę to wszystko mordy śledzić, bo później, żeby nie było, wiecie, jaj czy coś w tym stylu. Na lewo. Jak będziemy grubszego upgrade'a robić, nie? I nie siadł. Dobra, to teraz zostajemy na tym lewej stronie. Tu musi teraz siąść. Skoro tyle razy siadło na prawą. Dobra. Razy 2 nadal. I git. I jeszcze raz zostaniemy na lewej. No, tu już się zaczynają większe skinki. Naklejka Virtus Pro na lewo. Nie siedzi. <clears throat> O kurde, słabo. Słabo to wygląda. Dobra, na lewo. Musi siąść. Siadł na lewo. I wydaje mi się, że zostaniemy po prostu na tej lewej stronie jeszcze raz. Jeszcze raz na tej lewej stronie. Razy 1,5 i 700. To robimy na 700. I zostajemy na lewej stronie, robimy tego sobie te Flip Knife'a, nie Filipa i jest! Siedzi pięknie na lewej stronie. I teraz te dwa skiny lecimy na prawą. Nie, no chyba mi się wydaje, mamy 1100 zł, więc jesteśmy i tak na plus. Więc czemu by nie? Czemu by nie? Walnąć jeszcze tego, no Ursusa, no najwyżej będziemy stratni. Ursus Knife siada, mamy piękną kostkę na miniaturkę, jak zwykle upgrade nam ratuje tyłek. Mordeczki, fajnie, cieszę się niezmiernie. Więc co? Dzięki za oglądanko, wbijajcie na evenciki tutaj, które są na stronie, tak samo wbijajcie na mnie na giveawaye, subskrybujcie kanał, wbijajcie na wczorajszy odcinek, na jutrzejszy odcinek, bo będzie na pewno gruby. I będzie za niedługo giveaway, wbijajcie w giveaway i tak dalej, i tak dalej. Dzięki wielkie za oglądanie, na razie, trzymajcie się, wbijajcie na live'a. Nara!